Cześć, witajcie, z tej strony mój Masog i to jest takie tak naprawdę nieplanowane nagranie, ponieważ po prostu mm, przytrafiliśmy się z tym, że trzeba wam tłumaczyć, jak, y, jak kupować, y, jak kupować w naszym sklepie, a chcemy po prostu odsyłać was do tego filmu, żebyście wiedzieli co i jak z tym sklepem, żebyście nie musieli się pytać. No więc tak jak wiecie, tutaj jest spawn, tutaj na tym klocku właśnie. I tutaj jak sobie pójdziecie bardzo blisko, nikt się nie zgubi, jak chcecie kupić coś, to idziecie tutaj. Dobra, stajecie na tej płytce, płytce naciskowej. Widzicie, teraz na czacie jest link. Po kliknięciu w niego wyskakuje wam coś takiego i klikacie na yes. I w przypadku, kiedy klikniecie na ten link, wyskakuje wam lista y, wszystkich tych przedmiotów, które są tutaj, prawda? One są tam podpisane, jak na nie nakierujecie, to ich nazwa wyskakuje. Ona jest tak samo jak tutaj na tabliczce, więc wiecie, nie jest problem. Wiecie dokładnie, co chcecie kupić, a jeśli jeszcze bardziej chcecie mieć pewność, że chcecie kup-, że kupujecie to samo, co mm, chcecie kupić, żeby nie było pomy-, pomyłki, to tutaj macie płytki naciskowe, które, y, dają wam bezpośredni link do tego. Więc stajecie tutaj, załóżmy, to jest pełne diamentowe E Q, klikacie yes i przechodzicie tutaj. Tak samo, nie wiem, powiedzmy super V I P na miesiąc, klikacie. No i tutaj na yes i was, wam otwiera przeglądarkę z tą stroną. Mm, Teraz wam pokażę w internecie, y, jak wygląda sklep serwerowy z naszymi wszystkimi, y, ofertami na jednej stronie. No więc widzimy się za chwilę. Dobra, jesteśmy po bardzo krótkiej przerwie i teraz, jak widzicie, jesteśmy na tej stronie, na której jest rozpiska wszystkich przedmiotów. Jak widzicie, tutaj nakierujemy i wam, nam pokazuje, co to jest. Y, Widzicie tutaj też na samej grafice, czyli na samym obrazku, ile to kosztuje S M S-em. No i oczywiście tutaj można się domyślić, że to jest ten level po obrazku, pieniądze, enchant. No, nakierujecie, to wam pokazuje, co to jest. I jak klikniecie, to wam tutaj pokazuje opis tego, co to jest, więc też i co dostaniecie ewentualnie. I tak, jeśli kupujecie coś, że dostajecie jakieś przedmioty, to miejcie wolne miejsce w ekwipunku, bo nie wiem, jak to zareaguje, jeśli nie będziecie mieli wolnego miejsca w ekwipunku, możecie po prostu nie dostać, więc tak, yy, miejcie wolne miejsce w ekwipunku. I teraz przejdźmy do tego, jak to kupić. Nie chcę, żeby to trwało zbyt długo, chcę, żebyście po prostu zrozumieli, jak to jest. Powiedzmy, że chcecie kupić to.
Tutaj będzie podane, do każdego itemu jest inny numer, znaczy czasem inny, czasem taki sam, ale po prostu każdy ma inny, ale treść jest taka sama zawsze. Odpalacie swoje telefony, wpisujecie w S M S-ie A G C S R V, tak samo jak tutaj jest. Z dużej litery wszystko, jedna spacja pomiędzy tym, no i ślecie to na numer, w tym przypadku siedem jeden cztery osiem zero, no i kosztuje Was to jeden złoty dwadzieścia trzy grosze. I teraz musicie być na serwerze, aby to zadziałało, więc bądźcie na serwerze i wtedy wpisujecie tutaj ten swój kod. Powiedzmy, ja tutaj wpiszę swój nick. Ja nie wysłałem S M S-a, więc mi to nie zadziała, dobra. Ale klikacie akceptuję regulamin i wyślij. I wtedy mi to akurat, o, musisz wejść na serwer, aby móc kupić przedmiot. Kod nie został wykorzystany, ale to po prostu i tak by mi nie, nie zadziałało, bo ten kod był fałszywy, prawda? No więc to jest chyba na tyle, jeśli chodzi o to. Jeśli zaraz, jeszcze zaraz Wam pokażę, jak się kupuje mm, osobno, wiecie, dany przedmiot, jaki chcecie kupić. Dobra, więc znowu jestem po przerwie króciutkiej i teraz znajdujemy się właśnie na... Od razu kupujemy to, co chcemy, czyli podeszliśmy sobie, załóżmy, pod tablicę, na naszym serwerze oczywiście pod tablicę z Super V I P-em. Wchodzimy na tą półpłytkę przed Super V I P-em, V I P-em, płytkę naciskową przed Super V I P-em, tak przejęzyczenie, i klikacie na ten link, który wam wyskoczy oczywiście. I wtedy właśnie jesteście na takiej stronie. To tak samo wygląda ta strona, niezależnie od tego, no jaki przedmiot, jaki przedmiot wybraliście. Ja akurat wybrałem Super V I P-a. No i dobra. Hmm. Tutaj macie, jest bardzo podobnie tak jak tam, tylko chciałem nagrać też to, żeby nie było pytań zbędnych. Tutaj macie wszystko pokazane, co dostaniecie. Tutaj jest pokazane, pokazany koszt, tak samo jak tutaj koszt. I tutaj tak samo jak wcześniej, tutaj wpisujecie treść S M S-a, a tutaj numer S M S-a. Wysyłacie tego S M S-a, prawda? Wchodzicie na serwer wcześniej. Pamiętajcie, żeby być zawsze na serwerze, kiedy wpisujecie kod. Tak, oczywiście kiedy wyślecie S M S-a, to dostajecie kod, prawda? Dostajecie kod, wpisujecie tutaj ten kod, wpisujecie swój nick, wchodząc wcześniej na serwer oczywiście, prawda? Akceptuję regulamin i wyślij. No i to jest tyle tak naprawdę. Na to nie patrzcie, bo nie sądzę, żeby ktokolwiek z Was miał konto, konto, konto No konto PayPal. Nikt z nich z Was prawdopodobnie tego nie ma, a jeśli ma, to na pewno wie, jak to zrobić. Tak, więc jeśli nie wiecie, to po prostu się nie interesujcie. Więc to będzie tyle chyba. Ja się z Wami żegnam. Mam nadzieję, że teraz już nie będzie pytań, jak to kupić, to tamto. No i tak, ja wyłączyłem niechcący nagrywanie, więc teraz będziecie mieli czarny ekran. No ale tak czy siak kończę, więc cześć.